U ciebie czysto, doktorze?
Wyleciałem z przestrzeni powietrznej Colorado i na radarze ani żywej duszy.
Dobrze. Jestem już blisko.
Raiden.
Zakłóciłem wam serdeczną rozmowę?
Przeanalizowałem jego słowa i czyny. Nie jestem w stanie ustalić jego motywacji.
Ach, jak miło cię tu widzieć.
Wiedziałeś, że przyjdę. Chyba powinienem ci podziękować, że nie pozabijałeś wszystkich w bazie kosmicznej.
No jeśli tak to ujmujesz.
Jak na łowcę głów. Słabo wywiązujesz się ze swojej roboty.
Ta wojna jest tego warta.
Wiadomo, posypią się gigantyczne podwyżki, kiedy World Marshal dostanie swoje kontrakty.
Nie mówię o pieniądzach, Jack. Mówię o idei.
Słucham.
Ach, zapomnij o tym. Ty i ja dość się nasłuchaliśmy pieprzenia o celach wyższych. Historia zdecyduje, kto miał rację. I to wszystko.
Nie obchodzi mnie, kto uważa, że mam rację. Mam wystarczająco dużo powodów, żeby cię zabić.
He? O, dobrze. He, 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 he. Znakomicie. Tak. I to mi się podoba.
Naprawdę musicie walczyć?
Nie przeszkadzaj.
To sprawa między nami.
Załatwimy ją tu i teraz.
No dobra. Zatańczmy!